Jezu, Jezu, chłopaki, pomóżcie! On chyba nie żyje!
Nie wiesz, mordo, o co chodzi? Kreatyna Yuzu wchodzi. Nowy przekozacki smak od KFD.
Możesz powiedzieć.
Jedziemy. Wyciskanko. Ruchanko.
Co to takie lekkie?
Jakie bydle. Patrz w tle, ale jakie bydle. Ja pierdolę. Ten triceps. Sam Grzesiu jest zachwycony, jak widzi mój triceps. Tak jest, that's right. Lekka jest. Kurwa, ta noga, jak to siedzi.
Yeah, baby!
Raz, dwa, trzy.
Zobaczcie, Marcinek to dla niego formalność. Tak jest chłopak przygotowany. O, jak jeździ na swoją nieznaną siłownię, bierze ze sobą nawet zaczepy.
Wszystko jest. Najwęższy przodem.
Dobra, czekaj, zmienię kamerę, bo za duży jesteś. Muszę siebie ograć.
A duży? No wiesz, XS koszulka i robi robotę.
<laughs> Kurde, ale ładnie nagrywa, powiem ci, że naprawdę dobra jakość jest, nie? Ty jesteś w rzeczywistości bardziej brązowy, on to może trochę cię na czerwono przebarwia, ale no...
No, musimy go tam ogarnąć, bo odpierdala maniany. Jest tak, jest mostek. Nie taki, jaki se myślicie mostek. No patrzcie, ta moja łapa w tle. Przecież to jest jakaś poezja. Chyba że patrzycie na wyciskanie, to nie ma problemu. Tak jest. Lekka jest. Au, sunshine, au. Kurwa, jest bydle. Nie, ta koszulka mnie powiększa. Co? Dwie stówki dzisiaj polecą chyba.
Kurde, coś mało, powiem ci. Jeszcze chyba alkohol krąży jak weekendowy.
A co?
Alkohol!
Nie znam. To po angielsku jest jakoś albo coś? Bo sportowcy nie piją alkoholu.
W małych ilościach.
Chyba że whisky.
Raz, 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 kurwa, raz, wszystko działa? Działa.
Jak wysłać?
O, i znowu siusiakiem do góry. Głową do czoła, siusiakiem do góry i ciśniesz. 110 mamy. Yeah, baby. Lightweight. Marcinku. Ładnie. Aj.
No ja taki pewny się czuję przy tym wyciskaniu.
Bo ja jestem.
A to... Aha, no tak, tak.
<laughs>
Nigdy, kurde, ja zawsze wiesz. No ta przerwa też dużo zrobiła. Bo nie pamiętam, kiedy wyciskałem ostatnio.
No ale teraz ręce robisz ze mną, to wiesz, to się od razu wzmacnia wszystko, nie?
Wzmocniony jestem, z tobą robię, właśnie zaraz zrobimy.
<clears throat> <clears throat> Ty, bo w lusterku było widać, co pokazałeś, także wiesz, <laughs> trzeba będzie to przemontować.
Trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać.
<laughs>
Tak, 110, jedziemy. My jesteśmy na podobnym poziomie wyciskania, więc to będzie dobry trening. Jeden motywuje drugiego. Dobrze mieć osobę, z którą się trenuje. Zawsze ten trening jest fajniejszy. No chyba, że no ja w sobie zawsze lubiłem sam trenować. No ale w tym wypadku działamy razem.
Kurde, nawet nie liczyłem.
69 na bank było.
69?
<laughs>
Nawet w nosie wygoliłeś włosy, nie?
Nie, nie mam ten do nosa, ale on mi za bardzo nie ogarnia.
Magnezja cię wypaliła?
Ja.
<laughs>
Mam taki do tego, ale taki ten.
Poszedłbyś na ten wosk, co się tak do nosa wsadza i później to...
No myślałem o tym, ostatnio dużo razy mi się to wyświetla.
I mi też, ale to można się zasikać.
No.
Coś czuję.
Czy krew ci nie poleci, nie? To jest ciekawe.
To wyrywa z cebulki wszystko, kurde.
Ja wiem, ciekawe
Jaki prześwit.
na ile jest ten. Przerwa, nie?
130 na kiju. Pięknie. Leci 2, 3, 3,5, 4. Skup się! Dobrze. Dobrze. Zrobiłeś 4,5.
Ciekawe na ile takie to wystarcza, nie? Na ile ci włosy nie będą rosnąć.
No te same już nie mogą, bo wiesz, cebulki wywaliłeś, nie? Więc rosną inne.
No ale po jakimś czasie, wiesz, no to dobrze, to mogę wyjść na to.
Inne muszą się tam wygenerować.
Taki challenge zrobimy. Ty popłaczy się.
Ty, ale to bierzemy ze sobą Michałka i Michałka pierwszego wrzucimy. Zobaczymy. Jak będzie z nim lipa, to my zrezygnujemy.
Tak. Powiemy, że idziemy robić fryzurę, ale nie ma co ciąć, bo tu już ma takie wysokie czoło. Michał, buziaczki.
<laughs>
130, jadymy durś. Wiadomiks. A, czuć żelastwo, czuć żelastwo, ale pewnie letko. Letko. Trzeba wyjść dobrze z progu. Jak w skokach narciarskich. Au. A właśnie, wiem, o czym miałem z tobą pogadać.
Oj, leciutko, fajnie szło.
<clears throat> Właśnie, bo tak ostatnio myślałem, podczytałem komentarze pod KFD i wpadła tam taka propozycja, żeby wypuścić koszulki z takimi właśnie hasłami Paleciaka. Jak to widzicie, dużo tych haseł już troszkę było, więc może bym takie coś stworzył, a wiem, że Tomek ma dojścia do fajnych koszulek. Patrzcie, ta jedna jest z tych,
Tychów czy tych?
<laughs> z tych, obok tychów.
<laughs> Tych tychów.
<laughs> I 3, 4.
Jesteś gotowy? Góra. 3, 4, 5 i szósty. Ładnie. 3, 2, 1. Hop! Dobra, mam.
Kurde, ile tu jest siły.
Ile jest?
5.
Easy.
No. Masz siłę.
I tak w miarę z pauzą cały czas było, nie?
No kurde, każdy z pauzą. Jest dużo silniejszy. No. To mi się wydaje, że ze 170.
Ocukrował mi, aż czerwony się zrobiłem.
No.
Tylko bez grześków, ok?
Dobrze, postaram się.
3, 2, 1.
3, 4.
Masz?
Ja.
I mocno. Pięknie. Dawaj, dawaj, jest 3 ładnie. Idzie, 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 idzie.
A!
Troszkę go zatrzymałeś przed końcem, wiesz, zwolniłeś.
Zawsze, zawsze.
Zwolniłeś, ale nie było tego pędu. Bo zwolniłeś przed, zamiast zatrzymać na tym i dopiero wybić, to tak jakbyś ten punkt za wcześnie puścił.
Tak, No. Nie, ja już tak asekuracji nie podwalę.
Tak?
Ale widzicie, ciężar jest ciężki. I to jest właśnie to.
I ja go zaraz będę testował.
Pamiętajcie, ciężar musi być ciężki. Inaczej to nie ma sensu. Inaczej to by to nic nie dało. Nie dałoby nic. Masz idealnego asekuranta, podawacza.
3, 2, 1, hop! Dobra.
Yep. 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 A? Ma szacunek do mnie.
Plan wykonany.
Nie zrobił więcej. No nic, bench pressa już kończymy. Bo to już jest wystarczająco. Ładnie, ładnie.
Fajnie, fajnie. Mimo wszystko czułem, że wiesz, był ciężki ciężar, ale było, wiesz, było, że trzymałem, kontrolowałem go, nie?
Tak. Zapasu. Tu patrzcie, patrz.
Tu, znaczy na twojego palca. <laughs>
Jakie bydle. To na ten, czekaj. Ten.
Ale tu jadą.
Ja cały czas i tak zastanawiam się, jak ty go obcinasz. To jest tak fajnie zagięty do środka.
Akurat go obgryzam, bo najlepiej się go obgryza.
Obgryzasz go.
Jest taki fajny pod kątem. Moja żona się dziaro. Robi dziara. I tu trzeba poniżej mojego pół oka zrobić może. A nie zmieści się, kurwa.
Będzie odręcznie robione. No myślę, że Marcel spokojnie ten trening sobie pojedzie i nawet jeszcze zdążycie wrócić. I to będzie chyba akurat nawet końcówka już tego roboty.
O.
No tutaj pedantyzm się będzie odpalał.
Dobrze.
Wszystko musi być, kurde.
Elegancko.
No. Lepiej.
<laughs> Elegancko tego.
Dobra, dobra, chcę być jak mistrz kopię ręką przez światło na studium, uciekam, bo to rondo.
Tworzy się. Coś jak się tworzy. No. Sentymentalny powrót na siłownię. Dzisiaj wszystko zaczęło praktycznie. Poważne dźwiganie. Nawet moje pierwsze filmy na YouTubie. Kurwa, jakie bydłe. Moje pierwsze filmy na YouTubie to są właśnie z tego miejsca. Kurwa. I najwęższy przodem. Także widzicie, sam na siłowni. Studio Energia. To byli czasy, to byli.